Chciałbym zacząć od ostatnich wydarzeń, czyli od tego, jak zakończyła się dla Was ta runda. Mecz w Stargardzie za Wami. Myślę, że jest duży niedosyt, no bo wynik był dość długo korzystny, prowadziliście w tym spotkaniu. Jak Pan ocenia to spotkanie, a w, a w zasadzie ostatnie mecze drużyny, no bo też w poprzednim spotkaniu z Pogonią Szczecin z rezerwami zdobyliście punkt i też pewnie liczyliście na więcej. Jest duży niedosyt po tych dwóch ostatnich kolejkach?
E, oczywiście, że założenia były takie, że w obu meczach zdobędziemy e, e, trzy i trzy punkty. Natomiast e, po kolei, jeżeli chodzi o Pogoń Szczecin, e, mecz na początku nie do końca nam się dobrze ułożył. Przede wszystkim też musimy spojrzeć, kto do nas przyjechał. Przyjechali zawodnicy, którzy są w szerokiej kadrze pierwszego zespołu. Liczyliśmy się z tym i w związku z powyższym wiedzieliśmy, że ten mecz będzie bardzo trudny. Natomiast to, co mnie najbardziej cieszy, to to, to jak drużyna w momencie, gdy przegrywała dwa zero, pokazała się z bardzo dobrej strony, czyli potrafiła się zmobilizować i doprowadzić do remisu. Tak naprawdę mecz na remis. W końcówce tego meczu mogliśmy my stracić bramkę, jak i również mogła stracić Pogoń. Jeżeli chodzi o mecz z Kluczewią, ja nie ukrywam, że wolałem ten mecz grać na wiosnę. Duży wysiłek organizacyjny, ale skoro Kluczewia jednak chciała grać, to prosiłem, żebyśmy zabezpieczyli boisko ze sztuczną murawą. Stąd też rozpoczęli włodarze Kluczewi proces warunkowej licencji na to, żeby na ten, ten mecz się tam mógł odbyć, ponieważ graliśmy na sztucznym boisku przy Błękitnych. Zresztą historia lubi się powtarzać, bo Kluczewia, gdy miała w remoncie boisko pięć czy cztery lata temu, gdy pierwszy raz awansowała, też tam graliśmy i ten mecz tam się odbył. <clears throat> Jeżeli chodzi o przebieg całego spotkania, byliśmy po prostu słabsi. Nie, musimy spojrzeć na to realnie. Jesteśmy zespołem, który kompletnie nie pasuje do tego poziomu trzeciej ligi. Mówię o naszej grupie, bo nie mam oczywiście informacji, jak to się prezentuje w innych grupach, natomiast ta liga przez pięć lat, jak Pogoń występuje, mega mocno się sprofesjonalizowała. Proszę sobie wyobrazić, że strzela nam bramkę zawodnik, który ma trzydzieści siedemdziesiąt występów na poziomie ekstraklasy, a po drugiej stronie ma pan młodzież albo zawodników, którzy pracują i rozwijali się wraz z tym zespołem. Rezime, byliśmy po prostu gorsi. Okej, długo utrzymywaliśmy zwycięstwo, broniliśmy się, ale trener Kluczewi wprowadził mega jakościowe zmiany, chociażby jak były zawodnik K K S-u i zawodnik Pogoni Szczecin, który miał kilka występów w pierwszym zespole, Kalenik, i tutaj było widać ogromną różnicę. My niestety nie byliśmy tego w stanie przeciwstawić, po prostu się broniliśmy.
Było dużo stałych fragmentów gry, wykorzystali jeden, drugi i ten mecz przegraliśmy. Oczywiście, że szkoda, natomiast trzeba na to spojrzeć obiektywnie, byliśmy słabsi.
Jaka była cała runda do tej pory? Na razie dziewiętnaście punktów Pogoni Nowe Skalmierzyce na boiskach trzecioligowych, czternaste miejsce w tabeli. Czy to jest wynik, który Was zadowala, który oddaje potencjał kadrowy tego zespołu, czy może liczyliście na nieco więcej?
E, oczywiście chcieliśmy zdobyć więcej punktów, natomiast e, tak jak powiedziałem przed chwilą, e, po pierwsze mamy słabszy zespół niż e, mieliśmy go w poprzednich sezonach, a zwłaszcza w poprzednim sezonie. Proszę wziąć pod uwagę, że nasz najlepszy zawodnik, czyli Patryk Pala, wicekról król strzelców z poprzedniego sezonu, e, poszedł do Lecha. Nie, nie mamy Adama Majewskiego, e, który z powodów zawodowych gra na niższym poziomie. Nie mamy Daniela Kaczmarka, który zszedł grać na niższy poziom, jest grającym prezesem, inaczej ustawił sobie priorytety, ja to w pełni rozumiem. Raszkowianka za rok będzie miała stulecie. W związku z powyższym straciliśmy trzech podstawowych zawodników dodatkowo w trakcie i tuż przed sezonem posypało nam się cały środek. Hubert Śmiglewski zerwał wiązadła w ostatnim sparingu przed rozpoczęciem ligi. Krótko po rozpoczęciu Krystian Szczepaniak zerwał wiązadła, więc proszę spojrzeć, że wyskoczyło nam, mówiąc kolokwialnie, pięciu podstawowych zawodników z poprzedniego sezonu. Natomiast transfery, które zrealizowaliśmy, to przede wszystkim młodzież, ludzie do rozwoju, bo takie mamy możliwości finansowe i organizacyjne. Może z wyłączeniem Wojtka Maroszka, który jest zawodnikiem wypożyczonym z K K S-u i jest to zawodnik, który trochę meczy zagrał na poziomie drugiej ligi, jeszcze za trenera Ozgi. Natomiast pozostali zawodnicy to głównie zawodnicy do rozwoju, więc obiektywnie patrząc, nasze miejsce wynika z naszego potencjału sportowego. Dzisiaj wiemy, że musimy pewne rzeczy przewartościować i wzmocnić zespół, zwłaszcza jeżeli chodzi o ofensywę, bo uważam, że linię defensywną, czyli obronę mamy dość dobrą, tracimy niedużo bramek, natomiast po prostu my ich nie strzelamy.
No właśnie, piętnaście strzelonych goli na razie to jest jeden z gorszych wyników, jeśli spojrzymy na drużynę w trzeciej lidze. Wspomniał już Pan, że będziecie chcieli coś z tym tematem zrobić, czyli rozejrzeć się za wzmocnieniami. Ilu piłkarzy zatem szuka Pogoń, ile realnie może być transferów przed startem rundy wiosennej u Was?
Znaczy, oczywiście już jestem po rozmowach ze sztabem i realnie rozmawiamy o trzech transferach. O napastniku, rozmawiamy o zawodniku do środka pola i rozmawiamy o zawodniku ofensywnym, który może zagrać na prawej i na lewej stronie.
To jest takie minimum, które musimy zrealizować. Czy nam się uda, to zobaczymy. Już testujemy jednego z zawodników, mówię tutaj o dziewiątce, o napastniku, bo oczywiście nie czekamy, natomiast zdajemy sobie sprawę, że będzie nam ciężko znaleźć bardzo wartościowych zawodników, no bo dysponujemy takim potencjałem finansowym, jakim dysponujemy. Zresztą klub jest też prowadzony na innych zasadach, natomiast przede wszystkim priorytetem na tą rundę dla nas jest dołożenie wszelkich starań po to, żeby utrzymać klub na poziomie trzecioligowym. Trzeba wziąć jednak pod uwagę, że również, że okej, dzisiaj mamy teoretycznie bezpieczne miejsce, natomiast niestety jest duże zagrożenie, że poza tym określonymi z założenia spadkami może z drugiej ligi spaść jakaś drużyna, która przesunie kolejną w naszej grupie.
Mhm. Wiemy, jakie transfery chcecie przeprowadzić. Co z zawodnikami, którzy grali w Pogoni w rundzie jesiennej, czyli którzy występowali do tej pory w waszych barwach? Czy tu jest ryzyko, że ktoś z jakiegoś powodu odejdzie, że nie zdołacie kogoś zatrzymać? Czy takie rozmowy już też za wami, czy wszystko jest jasne w tych tematach?
Może rozmowy za nami, jeżeli chodzi o sztab. To nie, to nie chodzi o to, że nie, nie będziemy w stanie kogoś zatrzymać, bo zawodnicy mają ważne kontrakty i są zobligowani. My mamy wytypowanych zawodników, którzy dostaną wolną rękę i możliwość poszukania sobie klubów, ponieważ nie spełnili naszych oczekiwań. I to mówię o zawodnikach, którzy do nas doszli, bo oczywiście wychowankowie nie mamy większych uwag, natomiast nie wszystkie transfery, które zrealizowaliśmy, spełniły nasze oczekiwania i musimy tutaj szukać wzmocnień, stąd też będą tacy zawodnicy, ale nie chciałbym dzisiaj mówić o personaliach, bo to najpierw trenerzy już zaczęli rozmowy, a za chwilkę będą one kontynuowane, muszą w pierwszej kolejności poinformować zawodników.
Mhm. Co ze sztabem szkoleniowym? Czy tutaj możliwe są jakieś ruchy? Jak oceniacie do tej pory pracę Błażeja Marciniaka? Czy jesteście zadowoleni z tego, jaką pracę wykonuje?
Jeżeli pytasz o sztab, tutaj żadnych zmian nie planuję. Ja uważam, że mój sztab pracuje bardzo dobrze. To są to ludzie mega zaangażowani i ja mam problem raczej inny, że czasami mam sygnały ze strony zawodników, że zbyt długo pracują, że oni mają rodziny, mają obowiązki zawodowe, że brakuje im czasu na rodzinę. Natomiast tutaj jest pełen profesjonalizm. Zarówno pierwszy trener, Jak i asystent, jak i trener bramkarzy rewelacyjną robotę wykonują. Nasze miejsce dzisiaj wynika z tego, jak ciężko oni pracują i, i robią wszystko, co jest możliwe z tego potencjału sportowego, żeby osiągnąć jak najlepszy wynik sportowy. Natomiast też się rozwijają. Obecnie trener Skokowski, asystent jest na stażu w Krakowie, w białych pasach i tam rozwija swoje umiejętności. Natomiast sztab zostaje bez zmian. Tutaj nie planuję żadnych zmian.